Wczoraj był pierwszego kwietnia, prima aprilis, ale to nie jest żart, dzisiaj pada śnieg. Niedługo Wielkanoc. Śnieg pada tak, jak powinien padać w Boże Narodzenie. Choć nie padał. No a temperaturę mamy dodatnią. Kwietniowy śnieg. Tak w ramach uzupełnienia poprzedniego filmu, w którym mówiłem, że mamy śnieg na Wielkanoc, a na Boże Narodzenie nie padał, dodam, że mam choinkę bożonarodzeniową. <laughs> Również Wielkanoc. Tutaj specjalna gwiazda. No i co tu jeszcze? No temperatura wzrosła. Obecnie mamy ponad pięć i pół stopnia na dworze, a śnieg sobie pada elegancko.